Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was na Mierzymy i to jest takie Mierzymy ogólnosieciówkowe, nazwijmy to w ten sposób. Mam tutaj kilka rzeczy, których jeszcze nie widziałyście i postanowiłam, że Wam pokażę. Chociaż w sumie jedną z nich widziałyście bardzo, bardzo dawno temu, ale wtedy jej nie kupiłam, ale do tego właściwie dwie. Ale przejdziemy do tego. <laughs> Może wszystko po kolei. Słuchajcie, tak, moje wyprzedażowe łupy dzisiaj. Mierzymy moje wyprzedażowe łupy, także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj jest i oczywiście ja jestem ciekawa Waszego zdania, jak zawsze, jeżeli jesteście ciekawi, jakie rzeczy tutaj mam, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej, piszcie, co sądzicie, co się Wam podobało, a co może niekoniecznie. I oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, możecie zostawić kciuka w górę, jeżeli fajnie spędzicie ze mną czas i śledzić mnie na Instagramie, jeśli mnie tam jeszcze nie obserwujecie. I co? Zaczynamy. To będzie krótki film, szybki film, tych rzeczy nie ma dużo, bo ja wszystko z Wami <laughs> właściwie zazwyczaj kupuję. Zaczynam. W sumie pierwsza rzecz to nie jest wyprzedaż, tak sobie teraz uświadomiłam, ale to jest coś bardzo praktycznego. Nie będę tego nawet mierzyć, tylko Wam powiem. To są takie, ja wiem, bralety, topy, coś takiego. Takie krótkie. I to nadaje się świetnie na przykład pod sukienki, które mają troszkę większy dekolt. Nie mamy takiej bluzki pod spodem, tylko właśnie coś takiego. Mam dwa kolory, bo to jest taki zestaw, że kupujecie dwupak i właśnie są różne kolory. Jest na przykład taki chłodny, jasny beż z oliwkową zielenią. I ja sobie wybrałam właśnie ten kolor, dlatego, że to jest na tyle neutralne, że pasuje mi do różnych takich ubrań, w których właśnie może troszeczkę wystawać, czy do ogrodniczek tych z Zary na przykład i tak jakby też za dużo ciała tam nie pokazuje, a mam fajnie tutaj zasłonięte, nie za dużo ubrane, więc to jest fajne. A to z kolei, ten kolor też mi siadł, dlatego że mam taką sukienkę, która właśnie ma taki jakby pasek na biuście z Zary z zeszłego roku. Tył jest całkowicie koronkowy, a z przodu, no właśnie, można ubrać nalepki na biust, bo żaden biustonosz za bardzo nie pasuje, można dać naklejany i tak dalej, i tak dalej, ale to ma praktycznie identyczny kolor, więc na przykład biustonosz bez ramionczek, a na wierzch to, czy nalepki, to i dopiero sukienka, no i będę się czuła dużo bardziej komfortowo. Tu mam jeszcze metkę, bo to już sobie zakładałam właśnie do ogrodniczek, sprawdzałam, a tego nie, tylko przykładałam do sukienki. I tutaj kosztuje to 30 zł. To nie jest, tak jak powiedziałam, przecena. Ja oczywiście wszystkie rzeczy, które będę mogła, to Wam podlinkuję. Bardzo praktyczne moim zdaniem. Super. Także za 30 zł, czyli 15 zł jedno. Ja tutaj mam rozmiar M i tutaj mamy w składzie 95% bawełny, 5% elastanu. Także to Wam chciałam na początek pokazać, że wynalazłam kolejną taką rzecz, takie rzeczy właściwie, które są praktyczne. Ja lubię, właśnie zauważyłam, że w H&M-ie często znajduję takie rzeczy pod spód na przykład, jakieś, wiecie, galotki, te, jak one się nazywają, biker shortsy, takie cieliste, które można pod jasne spodnie założyć. Też znalazłam fajne biustonosze, takie samonośne, samoprzylepne, nie wiem, czy samonośne to chyba tak z jakichś budowlanych <laughs> mi się wzięło rzeczy, ale wiecie, o co chodzi. Dużo takich właśnie praktycznych rzeczy do ubrań. No i tutaj mam coś kolejnego. Dobra, to teraz już przechodzimy do takich stricte ubrań. Oczywiście to można nosić też, wiecie, do, jak ktoś jest odważny, samo, na przykład do topu, bo Boże, co ja gadam, do shortów, czy do shortów z marynarką, z koszulą i tak dalej, jak ktoś chce brzuch pokazać, no to też to przejdzie, ale chyba były też z czernią, więc dobra, teraz już idę do kolejnych rzeczy. Muszę Wam się przyznać, że Was zdradziłam ostatnio i poszłam do Zary sama, bez Was. I to było dosłownie, mierzyłam jakieś tam 3 rzeczy, to było kiedyś, jak kręciłam, nie pamiętam, czy to wtedy, kiedy kręciłam Reserved, przegląd nowej kolekcji, czy jeszcze wcześniej, czy jakieś nie sieciówki, co ja gadam, wyprzedaże, coś takiego. I zajrzałam sobie do Zary, zmierzyłam tam 3 dokładnie rzeczy, więc nawet tego nie kręciłam, bo już mi się też nie chciało. Ale dopadłam coś fajnego, czego w ogóle nie widziałam chyba na stronie nawet, tak jak przeglądałam ostatnio i w ogóle tego nie widziałam, w ogóle jakoś mój wzrok to ominął, moja percepcja to ominęła przy wszystkich przeglądach, a to jest moim zdaniem świetne. Słuchajcie, marynarka taka w takim właśnie też kolorze beżo, zieleni, takiej wiecie, typowo jesiennej, ale to jest kolor niesamowicie neutralny i niesamowicie praktyczny. Nie jest to kolor z tych czystych, które sprawiają, że jesteśmy rozświetlone, że wyglądamy tak świeżo i tak dalej, ale jeżeli dodamy go do takich kolorów, to będzie bardzo harmonijnie wszystko takie zgrane. I to jest marynara, ale to jest marynara bezpodszewkowa, totalnie. Taka, widzicie? Znaczy no może tutaj gdzieś, o, tu na plecach na przykład jest trochę podszewki, ale jest taka koszulowa, powiedziałabym. Ja ją mam w rozmiarze S, bo to jest duża rozmiarówka. Ona ma ten typ ramion, które są lekko opadające, tak ni w kij, ni w oko, ale całościowo moim zdaniem robi bardzo fajną robotę i ja ją mierzyłam do po prostu czarnych jeansów i topu i to fajnie wygląda do wszystkiego, więc to jest taka rzecz do narzucenia, czy w lecie, czy na jesień, jak kto tam woli, do czego woli. Bardzo praktyczna. Mamy dwurzędowe zapięcie, szylkretowe guziki. I zaraz Wam powiem, ile to wszystko, czekajcie, bo nie chcę mi ostrości złapać, bo mi na twarz łapie. Tak, o jest, już teraz złapało, a teraz mi na twarz nie łapie z kolei, tak?
Nie wiem, czy złapało, czy nie. Muszę tu kliknąć w moją buzię, żeby się wyostrzyło. W każdym razie, słuchajcie, ja mam eskę tutaj. To jest spore, to jest takie, powiedziałabym, że przeskalowany typ ubrania. I to kosztuje stówę, 99,90, po prostu przecenione z 200 zł. Na zewnątrz mamy 64 wiskozy i 36 lnu, a tu jest napisane, że jest podszewka. 90 poliester, 20, 80 poliester, przepraszam, 20 bawełna. Ale ta podszewka to ja obstawiam, że to są... No właśnie, bo tu podszewki nie ma, chyba to, chyba takie przeszycia na krawędziach. Tak mi się wydaje, że to będzie to. Ewentualnie może to na plecach, chociaż to też tak na chwyt poliestrowe nie jest. Natomiast marynarka jest właśnie taka bardzo lekka, koszulowa, fajna. To jest taki miętulec, który możecie założyć, wiecie, i do shortów, i do topu, i właśnie na jesień do jeansów. Bardzo fajna rzecz, więc po prostu ją kupiłam. Pokażę Wam teraz, jak leży i piszcie, co sądzicie. Moim zdaniem to jest hicior.
I będę mierzyć tą marynarę do szorcików z Zary i topu takiego z Sheina. I popatrzcie na to. Ona ma, tak jak powiedziałam, obniżone ramiona. Ja już Wam mówiłam o tym obniżeniu, konkretnie tym w tej części ramienia, że to jest takie poszerzające i tak dalej. I widziałyście to na przykład jak mierzyłam długą koszulę białą z H&M ostatnio. Natomiast tutaj ten efekt też jest, ale materiał jest na tyle miękki, że on po prostu fajnie opada w miarę na tych ramionach, więc to poszerzenie nie jest takie bardzo duże. I tak się prezentuje to. Popatrzcie, ona jest lekka, ona jest właśnie taka mięciutka, znaczy mięciutka, ma w sobie sztywność, ale jest taka, wiecie, koszulowa, jak taka lniano-bawełniana, powiedzmy, czy tam lniano-wiskozowa koszula. Tak wygląda. No tak, <laughs> wiecie, mam krótkie spodenki, więc tak, żeby nie było, tak się prezentuje z każdej strony. Jest moim zdaniem świetna po prostu. Jest świetną taką rzeczą do narzucenia na. No i oczywiście jak ktoś by chciał, to może ją nosić też, tylko pewnie do dłuższych szorcików, w ten sposób, zapiętą. Ale jest rewelacyjna ta marynarka. Bardzo się cieszę, że ją dopadłam. I cieszę się, że była w takim rozmiarze, który na mnie pasuje. Nie wiem, czy to nie było tak nawet, słuchajcie, że ja się wróciłam do wieszaka z tymi marynarkami i zamieniłam sobie rozmiar z większej. Tak coś zaczynam kojarzyć teraz, bo tak wam powiedziałam, że zmierzyłam trzy rzeczy, ale teraz jak sobie tak pomyślę, to ja się chyba wracałam po mniejszy rozmiar albo wzięłam od razu dwa rozmiary, nie pamiętam po prostu. W każdym razie taka, co sądzicie? Świetna jest, nie? Taki totalny baziak, taka wiecie, luźna właśnie, jakby koszulowa, dodaje takiego fajnego, casualowego vibe'a do zwykłego takiego zestawienia, także ja jestem zakochana w tym <laughs> po prostu. Napiszcie, co sądzicie, może Wam się to na przykład nie podobać, ja to tak jakby rozumiem, akceptuję, każdy ma inny gust, wiadomo, ale taka marynara.
Kolejna rzecz to są spodnie. Ja Wam się pokazywałam w pomarańczowych hawanach z Mango, model Hawana, takie pomarańczowe. Ostatnio chyba w Zarze czy gdzieś tam byłam w nich.
jak kręciłam dla Was film, ale nie powiedziałam Wam wtedy i się nie przyznałam, że właśnie byłam w Mango bez Was również. <laughs> I wtedy, kiedy kupiłam te pomarańczowe, to kupiłam jeszcze takie żółte. I to są w ogóle spodnie Mam Ankle High Waist w rozmiarze 38, czyli model Mam. Taki z szerszymi nogawkami, ja już sobie je oczywiście zawinęłam na dole. I to jest taki żółty marmurkowy. Ale stwierdziłam, że są świetne, właśnie takie świeże, rozświetlające. Wiecie, ja mam słabość do kolorowych spodni od zawsze i to wiecie doskonale, bo i na jesień mam winyle różne, różne kolorowe i mam różne dżinsy kolorowe, <laughs> więc no ja po prostu czuję ten vibe. To jestem ja, jak zestawimy takie bardziej, powiedzmy, kolorowe rzeczy z takimi bazowymi, zasadniczymi, no to będzie to robiło robotę. I jeżeli chodzi o te spodnie, no to tutaj jest pewnie tam 100% bawełny, czy 99, jeden elastan w skład się może nie będę zagłębiać, bo go chyba tutaj nie ma tak na wierzchu, ale one były przecenione ze 140 na 40, czyli tak samo jak tamte pomarańczowe. Tamte pomarańczowe kosztowało Hawany 40 i te mam dżinsy tak samo. Wydaje mi się, że one fajnie leżą, bardzo fajnie leżą. Zastanawiałam się, czy je zostawić, czy je zwrócić. Jeszcze je tam sobie oglądałam w lustrze, bo te rzeczy, które dzisiaj zobaczycie, wszystkie mierzyłam, więc to jest bardziej takie mierzenie dla Was niż dla mnie. Bo ja już wiem mniej więcej, co tam jest, chociaż nigdy nie wiadomo, bo tak naprawdę jeżeli <laughs> widzę się w kamerze, to wtedy tak naprawdę widzę, jak to wygląda. Anyway, takie spodenki teraz zakładam i Wam pokazuję i też mi koniecznie piszcie, czy Wam się podobają, czy leżą spoko.
Te spodnie teraz, aha, szafa otwarta, jak zwykle zapominam, wystają jakieś bety. Tak, założyłam do takiego luźniejszego topu na ramionczkach. Widzicie? Takie są, takie bardzo casualowe, ale ten kolor moim zdaniem robi robotę. Z boku wyglądają tak, a z tyłu tak. Podoba mi się, jak one w ogóle na pupie leżą. Wydaje mi się, że fajnie całkiem leżą na pupie. Oczywiście mistrzyni podwijania ubrań Agnieszka, że całkiem fajnie leżą na pupie i już się nauczyłam i przywykam do tego <laughs> powoli, że ja w Mango mam rozmiar 38. Nie wiem, jak to jest, no nie wiem, no czasami w Zarze też, ale wiecie, co mi się podoba w Mango, jeżeli chodzi o dżinsy? To to, że są troszkę inne niż w Zarze. Jeżeli macie taką sylwetkę na przykład jak ja, że macie szerszą talię, to lepiej znajdziecie spodnie w Mango, dlatego że w Zarze te, które są dobre w biodrach, to często są trochę przyciasne w talii. Natomiast w Mango te proporcje są jakoś tak rozłożone, że ta talia zawsze po prostu jest luźniejsza troszeczkę i są wygodniejsze i lepiej dopasowane do sylwetki. Natomiast dla osób, które mają dużą różnicę między biodrami a talią, no to jednak Zara będzie lepsza, bo tam po prostu ta różnica jest większa. Także takie gadki. Jak widzicie, podwinęłam je trochę tak jak córka rybaka, ale mogę w sumie odwinąć i Wam pokazać, jaka jest długość też, bo one odwinięte też wyglądają spoko moim zdaniem. Takie. Widzicie?
Także spoko, nie? Tak przynajmniej ja <laughs> uważam, dajcie znać, co Wy sądzicie.
I następna rzecz to jest coś, czym się zakochałam, jak byłyśmy w Massimo Dutti ostatnio. Teraz daję Wam chwilę, co to może być, bo zakochałam się tam w wielu rzeczach, ale to nie jest niestety ta piękna czarna sukienka, którą mam na wishliście, która kosztuje 300 i nie kupię jej bez przeceny. <laughs> Chyba. No, ale okej. Czy już zgadłyście, czy jeszcze nie zgadłyście? Sukienka z Cupro, czyli z tego materiału polegającego, to jest coś, materiał sztuczny, w sensie to jest włókno sztuczne z tej kategorii co na przykład wiskoza, czyli lyocell, tylko że tutaj w jakimś tam roztworze bodajże miedziowym tworzą się włókna właśnie z celulozy, coś takiego czytałam na ten temat kiedyś, bo się zaciekawiłam tym materiałem, ale dokładnie technologicznie no nie jestem w stanie tego opisać. W każdym razie sztuczny, nienaturalny, niesyntetyczny, sztuczny. I mierzyłam wtedy taką sukienkę właśnie z kopertowym dekoltem, trójkątnym tutaj i z kołnierzykiem z Cupro, czyli z tego materiału. On jest po prostu niesamowity, uwielbiam go. I ona jest z gumką w talii, taka midi, dłuższa. I wiecie co, ta sukienka jest na maksa prześwitująca. Ja tego w sklepie nie widziałam, jak mierzyłam, nie było tego widać. A jak właśnie ją sobie zamówiłam, bo zamówiłam ją sobie już online z przeceny, to się okazało, że ona strasznie prześwituje. I między innymi z myślą o niej to, co na początku widziałyście, kupiłam. No i mam też halkę taką, żeby założyć na dół po prostu, bo wszystko było przez nią widać. Natomiast no jest zwiewna, to jej trzeba przyznać, i wspaniała, tylko niestety trzeba się pod spód troszeczkę uzbroić. Natomiast ona jest tak piękna, że wiecie co, bardzo rzadko odpuszczam takie rzeczy, jak coś prześwituje i tak dalej i po prostu wychodzę z założenia, że nie chce mi się kombinować, a przy tej sukience stwierdziłam, że nakombinuję tak, żeby móc ją nosić, bo jest naprawdę cudowna. Tak, i ona na przecenie, nie pamiętam ile kosztuje, na online, nie wiem czy jeszcze jest, chyba jest ta sukienka dostępna, także tam sobie możecie zajrzeć, jak Wam podlinkuję. I teraz tak, ona ma dużą rozmiarówkę, ja mam tutaj S-kę. To jest duża rozmiarówka, zresztą w Massimo Dutti zawsze jest duża rozmiarówka. Czy ja powiedziałam, że to jest Massimo Dutti wcześniej? Nie pamiętam. W każdym razie ta sukienka, także teraz już nie w warunkach, że tak powiem, bojowych w przymierzalni, tylko w domu, na mojej ściance Wam ją pokażę i też mi dajcie znać, czy Wam się podoba.
Okej, ta sukienka prezentuje się tak. I popatrzcie, ona jest prześwitująca, ona jest naprawdę prześwitująca. To tutaj widać no dosyć wyraźnie. W sumie szorciki też by nawet do niej wystarczyły, bo jest prześwitująca, ale same szorciki też myślę by przeszły. Chociaż jest na tyle prześwitująca, że może by tak było jakoś widać. Nie wiem, wiecie co? Założę kolarki, te z H&M-a, takie elastyczne, cieliste i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Czy to w ogóle się tak da? Dobra, problem prześwitywania zniknął, no bo mamy cieliste kolarki, no zdecydowanie zniknął. Tylko nie znika problem, czekajcie, <laughs> Pokażę Wam. Nie znika problem tak za bardzo tego kroku, nie? Który, no tutaj to prześwituje, ale czy te kolarki nie jest tak czasem, że je widać trochę? Nie, nawet nie. Więc tak też można to <laughs> rozwiązać. A u góry mam właśnie ten top. Także sukienka ogarnięta. Bardzo mi się podobają te rękawy. Zresztą ja Wam o niej mówiłam, bo ja byłam zachwycona tą sukienką i to była praktycznie pierwsza rzecz z Massimo Dutti, która wiedziałam, że chcę mieć, jak się zaczęła wyprzedaż. Tu mamy rozcięcie. Długość jest taka, widzicie, za połowę łydki. Taka luźna i tak dalej. Ja w filmie mierzyłam rozmiar M i ona była na mnie trochę za duża, dlatego sobie zamówiłam po prostu później S-kę. No i jak się okazało, jest dobra. Także taka jest, śliczna jest. Dzisiaj jestem bardzo szczęśliwa, <laughs> bo wszystkie rzeczy, które Wam pokazuję, mi się podobają po prostu. Nie jest tak, że wiecie, na chybił trafił, zamówię coś i się okazuje, że pół filmu to są jakieś... No, tak jak ostatnio było na przykład w H&M-ie, taka niebieska szmizjera w kwiatki, co myślałam, że puszczę pawia, tak się w niej <laughs> źle czułam, no. Więc dzisiaj jest bardzo wesoło. Dajcie znać, co sądzicie. Kolor jest też piękny, nie?
I ostatnia rzecz to jest prezent od mojej mamy. <laughs> Autentycznie. Poszliśmy z mamą na zakupy, jak byłam u rodziców. Tak, i kupiła mi spodnie. Kupiła mi spodnie, które bardzo mi się podobały i Wam zresztą też. Te z Reserved. Takie paperback od góry i one są tutaj wiskoza, chyba z lioselem, coś tam, jakieś elementy mają też poliestrowe. I miałam je nawet na miniaturce filmu, jak mierzyłyśmy je. I one są naprawdę cudowne, bardzo mi się podobają, tylko że ja nie mogłam trafić, słuchajcie, a patrzyłam w Krakowie, były albo eski, albo elki. Nie mogłam na nie trafić na wyprzedaży tak, żeby były w rozmiarze M, a chciałam je przymierzyć. Nie chciałam tak kupować w ciemno, zamawiać i tak dalej. Zresztą na online chyba też nawet nie było w M-kach, więc tak się stało, że właśnie w takim mniejszym mieście niż Kraków udało mi się je dopaść. I one kosztowały 79,99. No i wreszcie mój rozmiar M. I szczerze mówiąc, zmierzyłam je tak szybko, jak byliśmy z mamą, bo to były te dni, kiedy było tak okropnie, okropnie, okropnie gorąco. Byłam taka, wiecie, ledwo żywa, bo po całym dniu gdzieś tam załatwiania różnych rzeczy, bujania się. Zmierzyłam je tak szybko i stwierdziłam, dobra, wezmę jak coś, to daj mi rachunek, to ja je oddam, jakby mi nie pasowały. Więc w teorii je mierzyłam, a w praktyce będę chyba, to będzie tak, jakbym je pierwszy raz mierzyła teraz z Wami. Będę się musiała im przyjrzeć, bo tak naprawdę mówię Wam, nawet nie jestem do końca pewna, czy one będą dobrze leżały. Także mierzymy.
No i teraz chwila prawdy z tymi spodniami, słuchajcie. Tak wyglądają w MC. One tak powinny <laughs> wyglądać, nie być takie, że ich nie mogę dopiąć, nie być za luźne, być takie po prostu.
Tak, także jak widzicie, one są takie paperback. Nie wiem, pewnie widziałyście. Kto widział? O, kto je pamięta z wcześniejszych filmów? Dwóch? Czy w jednym były? W jednym. To mi pisze w komentarzu, a kto nie widział, to teraz sobie zobaczy. Tak, świetne są, tylko że tutaj musiałam, słuchajcie, założyć buty, które mają 2-centymetrową ukrytą koturenkę. Jeżeli nie wiecie tego, będąc na moim kanale, w sumie mało teraz o butach gadam, więc może nie wiecie, a dużo Was przybywa, to model Melissa Ultra Girl, czyli te buty, które mam na sobie, ten klasyczny model marki Melissa, to są buty, które wyglądają jak baleriny, ale one mają podwyższenie 2-centymetrowe z tyłu, wbudowane. A wyglądają, jakby po prostu były takie zabudowane, nie? Jak balerinki. Także jak coś, to to są buty, które w bardzo niepozorny sposób dodają 2 <laughs> cm wzrostu, więc mam 1,72 m <laughs> w tym momencie. Tak, ale te spodnie mają długie nogawki po prostu. I dlatego musiałam założyć takie buty, które będą troszkę wyższe. Natomiast one i tak sięgają mi, jak widzicie, ziemi, więc jeszcze wyższe buty będą lepsze do nich. Ale generalnie prezentują się tak z tyłu, w ten sposób. Wydaje mi się, zastanawiam się, czy one mi na przykład w pupę za bardzo nie wchodzą, bo ja tego nie widzę. Poruszam się i zobaczymy. Wydaje mi się, że nie. Właśnie te elki, które mierzyłam pierwsze, wchodziły dosyć mocno w pupę, bo jak spodnie są, słuchajcie, za luźne, to będą Wam wchodzić w pupę po <laughs> prostu. Jak są za luźny model spodni i są za luźne, będą wchodzić w pupę, bo po prostu tego materiału jest dużo, no i tam jest takie miejsce, w które mogą się wcisnąć, więc się wciskają. No. Ale tak, spoko są te spodnie. No. Teraz już mierzę je z Wami tak jakby, wiecie, na pewniaczka. Już widzę, jak wyglądają i też na spokojnie i bez nie wiadomo jakich temperatur, chociaż jutro ma się znowu zrobić gorąco. Także takie są fajne. No dzięki, mamo. <laughs> Pewnie mnie oglądasz, bo ty oglądasz. No, także to była ostatnia rzecz. Aha, zostawiłam to z topem z czego to jest top? Z Bershki z zeszłego roku, słuchajcie. Top na jakiejś przecenie też kupiony za 15 zł bodajże i najfajniejszy fasonowo naprawdę top halter, z jakim się spotkałam w ogóle. Nie tylko jaki mam, ale jakie, a przemierzyłam ich dosyć dużo w mojej karierze, powiedzmy. Najfajniej wyszyty, najfajniej wycięty, tak najzgrabniej. Ale dobra, kończę już. Ciekawa jestem, co Wam się z tych rzeczy, które dzisiaj pokazałam, podobało, a może co niekoniecznie, piszcie mi w komentarzach. Tak jak Was proszę za każdym razem, dawajcie feedback, swój feedback. Czy spoko te rzeczy, czy nie do końca Wam się podobają. Czekam na Wasze właśnie informacje i komentarze. Jeżeli fajnie spędziłyście ze mną czas, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!